Jak powstało Żukowo? Autor Janusz Mamelski. Mirosława z dala obserwowała wysoki słup ognia na górze. Zmrok jeszcze nie zapadł, ale sobótkowy płomień już rozpalono. Chociaż nie ma już posągu Światowida, nie udało się wyplenić obyczaju sobótkowego. Na szczęście teraz lud z okolicznych wiosek przychodzi, żeby się zabawić, a nie składać hołd bożkom. Rycerska córka siedziała teraz nad brzegiem Raduni i przypominała sobie nieżyjącego ojca. Jeszcze kilka lat temu wędrowała z nim skrajem stromego urwiska, podziwiając widok w dolinie. Lubiła z nim chodzić i prowadzić długie rozmowy. Z podziwem przyglądała się jego szlachetnym rysom. Posiwiałe włosy bujnymi falami opadały na ogorzały kark. Równie siwa broda okalała delikatnie zarysowane policzki i prosty, niezbyt szeroki nos. Z oczu, mimo podeszłego wieku, ciągle biły energia i mądrość. Kiedy szli, rozmawiając, trzymał się prosto i dumnie. Lubiła barwę jego głosu, mocną, dźwięczną i zarazem łagodną jak miód. Dlaczego zostałeś chrześcijaninem? Pytała. To zasługa księcia Wisława. Podobnie jak ta strażnica, nasza rodzina i wiele innych spraw w naszym życiu, odpowiadał ojciec. Opowiedz mi o tym, prosiła Mirosława. Mówiłem ci przecież tyle razy, wzbraniał się rycerz. To nic, lubię słuchać, jak opowiadasz, zwłaszcza o dziejach naszej rodziny, nalegała Mirosława. To bardzo piękne miejsce, zaczął, rozglądając się wokoło. Radunia wije się w dolinie jak wąż, wokoło lasy, stolpa. Jak wiesz, Wisław jeszcze będąc dzieckiem lubił podczas łowów wypuszczać się z Chmielna aż tutaj. Nęciły go zwłaszcza bobry, ich skóry. Miały tutaj swoje żeremie. O, co to był za staw! A nieco dalej bród, którym swobodnie można było przekroczyć rzekę. Jeździłeś wtedy z nim? A jakżeby inaczej. Miałem za zadanie strzec go jak oka w głowie. Nie było to wcale łatwe. Książę był bardzo żywy i odważny. Lubił ryzyko. Nie jeden raz drżałem o jego skórę, widząc, jak sadzi za zwierzyną, nie zważając na nic. Dlaczego dał się ochrzcić? Dociekała Mirosława. Dlaczego? Przecież zdarza się, że w okolicznych wioskach jeszcze dziś czczą Światowida. Dziwiła się Mirosława.
Był władcą. Wiedział, co robi. A ty? Przecież nie byłeś władcą. Zrobiłeś to jedynie z posłuszeństwa? No, z początku tak było. Nie chciałem narazić się księciu. A ponadto ufałem mu. Naprawdę sądziłem, że skoro on tak robi, to jest to dobre. A potem... To długa historia. Opowiadaj, proszę cię. A to było znacznie później, gdy mieszkaliśmy tu nad Radunią. No właśnie, dlaczego opuściłeś Chmielno? Poróżniliście się z Wisławem? Nie, skądże znowu? Kiedy dorósł i przyjął władzę, często jeździł do Gdańska, do swojego nowego grodu. Droga wiodła właśnie przez ten bród. Wtedy jeszcze nie było zwodzonego mostu. Tutaj zazwyczaj urządzaliśmy postój. Aż któregoś razu książę zapytał, czy nie chciałbym tu wybudować strażnicy. Pomyślałem, że miejsce jest dobre. Wyspa zdatna do obrony przy szlaku, koło brodu, w pół drogi z Chmielna do Gdańska. Obfitość zwierzyny i ryb. Spodobał mi się ten pomysł. Żal mi było jedynie towarzystwa księcia. Ale ilekroć tędy przejeżdżał, zatrzymywał się na dłuższą chwilę. A bywało, że i na noc. Nie żal ci było życia dworskiego? Zdziwiła się córka. Żal, a jakże. Do czasu, kiedy poznałem twoją matkę, zawołał radośnie. Chwycił Mirosławę za ręce i obrócił kilka razy w koło. O, a oto i ona, kiwa do nas ręką z dala. Hej, hej, już idziemy, zawołał głośno do żony. Na stole pewnie czeka na nas wieczerza. Chodźmy prędzej. To były piękne czasy dla Mirosławy. A teraz ciało spoczywa na cmentarzu, a jego dusza... Myślała dziewczyna, po czym wstała i zawołała na głos. Gdzie jesteś, mój ojcze? Gdzie jesteś, matko? Brakuje mi was. Kiedy znowu się spotkamy, przy stole, przy wieczerzy? Będziecie opowiadać swoje dzieje? Kiedy i gdzie to będzie? Dziewczyna wolno ruszyła w stronę Grzybowej Góry, na której znajdował się cmentarz i mogiły rodziców.
Jej myśli ciągle krążyły wokół domu. Przy wieczerzy często wypytywała o dzieje swojej rodziny. Słuchała o tym, jak to jej matka przybyła w te strony wraz z dworem córki Mieszka I, którą to w Gnieźnie poślubił Wisław. Przeżywała głęboko opis pierwszego spotkania matki i ojca, który zawiadywał nad raduńską strażnicą, gwałtowne narodziny wielkiej miłości, przychylność książęcej pary i ślub. To ona, Ksenia, niezwykle dojrzała duchowo, głęboko wierząca. Ona wprowadzała męża w tajemnice i bogactwa wiary chrześcijańskiej. Bywało, że całe godziny poświęcali wspólnej modlitwie, medytacji, czytaniu i rozważaniu Słowa Bożego. Mirosława dochodziła właśnie do drewnianego kościoła, który stał na miejscu dawnego posągu Światowida. Za prezbiterium nieznacznie wystawał jeszcze z ziemi olbrzymi pień ściętego świętego dębu. To było bardzo odważne podnieść rękę na świętości miejscowego ludu. Rodzice długo rozważali i planowali to posunięcie. Wiele razy dyskutowali, co mają zrobić. Może trzeba im go zostawić, zastanawiał się ojciec. Wierzą w niego, starają mu się przypodobać. Czyż nie są przez to lepsi? Czy nie pracują nad sobą, nie starają się? Przecież wiesz, że to za mało, łagodnie przekonywała matka. Możemy im dać więcej. A jeśli oni tego nie chcą? Nie chcą, bo tego nie znają. My go znamy i mamy obowiązek się podzielić. Czyż nie tak? Pytała Ksenia. Lepsze jest wrogiem dobrego, nie ustępował ojciec. Możemy coś bezpowrotnie zniszczyć. Zaufaj Duchowi Świętemu. To nie ty będziesz ich nawracać, lecz Duch. Ty będziesz tylko narzędziem. Rób to, co ci podpowiada sumienie, co mówi do ciebie Bóg. Jesteś ich Panem. Posłuchają. Pójdą za tobą. Zobaczysz. W końcu nadszedł ten dzień. Wasz Bóg nie mieszka ani w tym posągu, ani w dębie. Prawdziwy Bóg przyszedł na ziemię, przyjął ludzkie ciało, a potem przemienił się w chleb i wino. Zbudujemy tu dom Boży, w którym zamieszka żywy Bóg, tłumaczył ojciec zebranym na placu przy posągu.
Bóg, który przemienia ludzkie serca, wlewa do nich pokój, radość i dobroć. Popatrzcie na moją żonę Ksenię. Czy znacie drugą tak dobrą kobietę? Ona ma w sobie Ducha Bożego, którego i wy możecie otrzymać. Ten duch jest żywy i daje siłę. Może w was zamieszkać. Ojcowe słowa pewnie niewielu przekonały. Serca zamarły wszystkim zebranym, kiedy topory uderzyły najpierw posąg, a potem święte drzewo. Zapewne tylko powadze władcy można zawdzięczać, że nie doszło do buntu. Załoga i wieśniacy jeszcze kilka tygodni żyli w niepewności, czy Światowid się nie zemści. Z czasem się przekonali, że ich rycerz mówił prawdę. Drzewo było martwe. Ich Bóg tam nie mieszkał. Mirosława doszła już do cmentarza i modliła się nad mogiłami rodziców. Powoli zapadał zmierzch. Za nią biła czerwona łuna ognia, grała muzyka, tańczyły pary. Gdzieś z oddali zbliżała się burza. Słychać było dalekie grzmoty i widać pojedyncze błyśnięcia. Popsuję im zabawę, pomyślała i ruszyła w kierunku domu. Burza rzeczywiście była coraz bliżej, ale żaden piorun jeszcze nie uderzył. Aż nagle ciemną przestrzeń przeszyła cienka, postrzępiona nić błyskawicy. I po chwili rozległ się straszliwy huk. W tym samym momencie w oddali błysnęły płomienie. Paliła się strażnica. Dom Mirosławy. O mój Boże! Jęknęła dziewczyna i pędem ruszyła w kierunku domostwa. Gdy dobiegła na miejsce, większa część budowli stała już w ogniu. Czy nikt tam nie został? Wołała, przekrzykując trzask żywiołu. Chyba nie! Odpowiedzieli ludzie toczący beznadziejną walkę z pożarem. Wtedy Mirosława przypomniała sobie, że w środku pozostały wszystkie rodzinne pamiątki. Może jeszcze zdążę, pomyślała. Języki ognia nie sięgają drzwi. Musi się udać. I zanim ktokolwiek zdołał ją powstrzymać, wskoczyła do środka. Skończyła żywot w tym samym domu, co jej rodzice. Kiedy odnaleziono jej zwęglone szczątki, w ręce trzymała krzyżyk, który w godzinie śmierci podarował jej umiłowany ojciec, Żuk. To właśnie od jego imienia wioska, która dziś posiada już prawa miejskie, wzięła swoją nazwę. Żukowo.